Ten poprzedni niezbyt udany szew wyprułam w ogóle i dokładnie w tym samym miejscu będę szyła szwem elastycznym. Nie przejmujcie się tym, że maszyna zacznie nam szyć do przodu i do tyłu, ponieważ ona musi w jednym miejscu zrobić trzy równoległe szwy. To po pierwsze, czyli pozwalamy maszynie robić z materiałem to, co ona chce, a to oznacza, że ani nie ciągniemy w tą stronę, ani nie przytrzymujemy w tą. Trzymamy tak, żeby to było równiutko, ale trzymamy, ale pozwalamy maszynie robić to, co ona chce z materiałem. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, miejmy świadomość, że maszyna tak jakby w każdym swoim przebiegu trzy razy obok siebie wbija nitkę. Co to oznacza? Że szwy elastyczne, tak samo jak szwy ozdobne, są szwami nitkożernymi i to bardzo. Dlatego zawsze dbamy o to, żeby mieć pełny bębenek na dole, szpulkę nawiniętą w całości. I oczywiście kiedy zaczynamy i raczej nie zabieramy się za szycie ciuszków, kiedy mamy jakąś resztkę nitki, bo jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że nam zabraknie. No to szyjemy. Spójrzcie, co ta maszyna będzie wyczyniać, jeżeli chodzi o jej ruch transportera, jak się będzie przesuwała, jak się będzie przesuwał materiał. Na początku tak powolutku, potem już przyspieszę, żeby Wam pokazać, że to mimo wszystko troszkę zajmuje. Zobaczcie, co mamy. Mamy szew, w którym jest trzy niteczki obok siebie, tak jakby w każdym miejscu. Teraz uwaga. To ma elastyczność. To ma elastyczność w zasadzie taką samą jak materiał. Lewa strona, prawa strona. Prawda jest taka, że kiedy szyjemy dzianiny, to najlepiej by było szyć je overlockiem. Co to znaczy? To znaczy, spójrzcie na jakąkolwiek swoją koszulkę. Overlock nie tylko nam zszyje, ale jeszcze obrzuci i przytnie. Nie znaczy to, że nie mając overlocka nie możemy szyć, ale my niestety musimy sobie radzić zszywając. A teraz jest jeszcze kwestia tego, że musimy to sobie obrzucić. No to spróbujmy obrzucić.